Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jeżeli to, co tworzę, się Tobie podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał. A my przechodzimy do tematu głównego, jakim jest asertywność. Czy Ty jesteś asertywnym człowiekiem? Czy Twoje działania, Twoje dążenia związane są z asertywnością? Asertywność, a więc pokrótce, to jest mówienie nie, kiedy ktoś chce zasugerować tobie, żebyś coś zrobił, a ty nie masz na to ochoty. Kiedy ktoś mówi tobie, co ty masz robić, ale nie masz na to ochoty realnej. Asertywność pozwala tobie wytyczyć granice i po to jest ta asertywność. Dba o twoje bezpieczeństwo, to jest taki twój system obronny, który pomaga tobie w momencie, kiedy ktoś cię do czegoś przymusza, albo w momencie, kiedy nie chcesz czegoś zrobić. To właśnie nauczenie się umiejętności, jaką jest asertywność, idzie to wypracować, chroni to twoje granice przede wszystkim, wytycza w ogóle je, żeby ktoś zobaczył, że a, hola hola, dotąd, a nie dalej. Nie pozwalam sobie na takie zachowanie, nie pozwalam sobie na brak szacunku wobec mojej osoby, nie pozwalam sobie na to, żebyś zachowywał się tak i nie inaczej. Mam pewne konkretne wzorce, mam pewne konkretne wytyczne współpracy, partnerstwa, rozmowy, kontaktu, czegokolwiek i tutaj jest ten punkt, tu jest ten Rubikon i nie przechodzimy dalej. Dlatego ta asertywność jest bardzo istotna w naszych kontaktach, w naszych relacjach, żeby ci ktoś nie wszedł na głowę. Bez względu na to, jaka to jest relacja, po prostu ty jesteś jednostką, ty masz swoje upodobania, ty masz swoje pewne zasady, ty masz swoje pewne potrzeby i je jasno komunikujesz właśnie poprzez to, że jesteś asertywny. Jeżeli, dajmy na to, nie chcesz czegoś zrobić, gdzieś jechać, czegoś wykonać, cokolwiek, <laughs> cokolwiek zrobić, to zwyczajnie to komunikujesz. Nie, ponieważ i jest konkretny, jasny komunikat, jest konkretny argument. Też nie warto jakby iść tym sposobem, że nie, bo nie. To takie jest jakby dziecinne, niedojrzałe. Nie dlatego, że nie mam na coś ochoty, nie dlatego, że czegoś się obawiam, nie dlatego, że zwyczajnie coś mi nie odpowiada. Nie pojadę tam na wakacje, ponieważ nie lubię tego kraju. Nie pojadę tam, ponieważ nie lubię czegoś. Nie, nie zjem tego dania, ponieważ nie lubię jakiegoś dania. Nie przepadam za tym, żeby to zjeść, tak?
Zwyczajnie po prostu jest to sztuka odmawiania. To jest sztuka mówienia nie, kiedy zwyczajnie ktoś nawet cię chce nacisnąć, powodować presję na coś, ponieważ zasady interakcji powinny być jasno określone i powinny być klarowne dla obu stron. I właśnie ta asertywność pozwala także poznać drugą osobę i poznać jej granice i poznać jej przestrzeń. Że to jest ta przestrzeń, przestrzeń moja, do której jakby daję ci pewien dostęp, ale taki, na który ja pozwalam tobie, żebyś miał, a nie jaki ty sobie chcesz wziąć. I to pozwala na to, że nie wejdzie ktoś ci na głowę, że w żaden sposób nie będzie cię dręczył, że w żaden sposób nie będzie cię męczył, że twoja jakość relacji wzrośnie ze względu na to, że ty będziesz jasno komunikował, co ci nie odpowiada. Oczywiście pewne rzeczy zostawiasz dla siebie, bo nie warto wszystkiego wylewać, bo to też nie jest dobre, ponieważ ktoś może też uznać to za słabość, może to wykorzystać przeciwko tobie i zwyczajnie po prostu czerpać z tego profity. Natomiast jestem za tym, aby jeżeli ktoś za dużo sobie pozwala, albo przekracza twoje osobiste granice, albo niszczy twoje zasady, łamie je, albo narzuca ci coś, nakazuje ci coś zrobić, a ty nie masz na to ochoty, nie masz na to chęci, no to zwyczajnie po prostu możesz odmówić. I właśnie tak naprawdę często wzbudzisz większy respekt, rezygnując, mówiąc nie, w momencie, kiedy nie masz na to ochoty, bo jesteś prawdziwy, jesteś autentyczny. Nie ściemniasz, nie nawijasz makaronu na uszy, nie mówisz, jak to by było fajnie, kolorowo i świetnie, mimo że ci się coś nie podoba, tylko mówisz, że nie chcesz czegoś robić, ponieważ masz ku temu jakiś powód, tak? I jest to twój powód i nikomu do tego tak naprawdę e, nikogo nie powinno to interesować, dlaczego tak jest. Po prostu. I to pozwoli, cię, e, pozwoli tobie na ochronę ciebie, na twojego ja. Oczywiście warto też jakby przemyśleć, dlaczego czegoś nie lubimy, ale to już jest taka analiza, introspekcja, tak? Żeby wejść w głąb siebie, dlaczego pewnych rzeczy nie robimy, albo unikamy, albo na przykład też stronimy od czegoś. Oczywiście to jest materiał na, na inny tutaj odcinek, to jest temat na inny odcinek. Mówimy o asertywności, czyli sztuce odmawiania, sztuce tego, że po prostu nie i mam ku temu jakiś powód.
Zobaczysz, jak twoje relacje się odmienią na lepsze, ty staniesz się bardziej pewny siebie, bardziej autentyczny, ponieważ będziesz bardziej prawdziwy. Nie będziesz sztuczny. A tak, tak, pojadę, podoba mi się, tak, oczywiście, tak, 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 masz rację, tak, tak, tak samo miałem. To nie tędy droga. Jeżeli oczywiście pewne doświadczenia z pewnym człowiekiem masz te same, no to warto powiedzieć, że oczywiście masz to tak samo, ale nie zgadzaj się na wszystko. Nie chodzi o to, żeby teraz sztucznie powodować takie sytuacje, gdzie ty zwyczajnie nie zgadzasz się, bo nie, bo chcesz zachować jakąś ramę. Tu nie chodzi o ramę, tu chodzi o ciebie. Jeżeli coś lubisz, to zgódź się, oczywiście. Jeżeli coś jest twoje, to zgódź się. Jeżeli coś nie koliduje w ciebie jako człowieka, zgódź się. Jeżeli coś jest y, twoim ulubionym albo coś lubisz, zgódź się na coś. Jeżeli kierunek wakacyjny, na który, w który chcesz jechać, do którego chcesz jechać, jest twoim ulubionym, jedź tam. Ja nie mówię tobie, żebyś odmawiał z premedytacją, żeby tylko pokazać swoją ramę tutaj władczości, męskości i dominacji. Nie. Zwyczajnie. Ten odcinek kieruję do wszystkich. Jeżeli na coś nie masz realnej ochoty, po prostu powiedz, nie idę do znajomych z tobą, twoich znajomych czy tam partnera, bo nie mam ochoty. Nie jadę na kawkę do rodziny, na przykład partnera, czy kolegi, czy nie idę z tobą na piwo, czy nie idę z tobą na flaszkę, czy nie idę z tobą na spacer do koleżanki, do kolegi, do kogokolwiek. Nie, ponieważ nie mam na to ochoty. Nie idę w tamto miejsce, ponieważ tego nie lubię. Nie lubię atmosfery w pewnym miejscu. Nie lubię czegoś. I jeżeli ta osoba szanuje ciebie jako osobę, to ona zwyczajnie nie będzie dalej na tobie wywierać żadnego takiego wpływu, wywierać sztucznej presji. Nie będzie cię przede wszystkim obrażała ze względu na to, że podjąłeś jakąś inną decyzję niż ktoś zasugerował czy zaproponował. Ponieważ ty masz jako człowiek prawo do tego, żeby nie lubić czegoś. Ty masz prawo do tego, żeby odmówić. Ty masz prawo do tego, żeby się z czymś nie zgadzać i z kimś, z jakimś zdaniem. Oczywiście zachować kulturę w tym wszystkim. Oczywiście zachować jakieś pewne tutaj zasady komunikacyjne na poziomie. Natomiast nie musisz się nikomu tłumaczyć też. Zapamiętaj to sobie. To jest twój wybór. Nie musisz mówić też, dlaczego czegoś nie chcesz, rozwięźle i wylewać tego. Nie musisz przedstawiać tego, tylko po prostu jasno i krótko zakomunikować. Nie podoba mi się to miejsce, nie pojadę tam na przykład. To jest właśnie ta sztuka i warto się jej nauczyć.
I nie mieć takiego poczucia sobie w głębi so- siebie, że ty jesteś gorszy, bo komuś odmówiłeś albo możesz komuś sprawić przykrość. Większą przykrość sprawisz tej osobie często, kiedy pójdziesz na przykład z nią na przyjęcie, ale ci się nie będzie to przyjęcie podobało. W związku z tym będzie też to widać po tobie i nie będziesz się dobrze czuł w środowisku i szybko opuścisz to przyjęcie na przykład, albo zwyczajnie no po prostu nie będzie to pozytywne. Nie wszystko musi być pozytywne, natomiast nie będzie to optymalne dla tej osoby, z którą idziesz jako towarzyszącą. Rób to z taktem, rób to z wyczuciem wszystko, ale chcę ci przypomnieć po prostu, że ty nie masz na wszystko się zgadzać jak leci. Akceptuję, bo jest, in blanco. Weryfikuj, analizuj, sprawdzaj, co ci się podoba, co ci się nie podoba, co jest twoje, co nie jest twoje, co chcesz, czego nie chcesz. I komunikacja dzięki temu będzie sprawniejsza. I jeżeli ktoś po prostu odejdzie z tej interakcji, na przykład ze względu na to, że się na coś nie zgodziłeś, ktoś będzie ci podsyłał narkotyki, ktoś będzie ci podsyłał jakieś substancje, a ty powiesz, nie chcę brać tych substancji, ponieważ nie będę brał narkotyków, mam ku temu powody, a on cię będzie ośmieszał na przykład. On będzie ci napierał, że musisz to wziąć, bo inaczej nie będziesz tutaj, manipulacja oczywiście, nie będziesz w mojej grupie, czy nie będziesz w jakimś środowisku, czy ktoś będzie oczywiście się z ciebie śmiał, czy nawet ciebie tutaj dręczył ze względu na to, że odmówiłeś, to zwyczajnie po prostu jest to ryzyko, że takie sytuacje mogą mieć miejsce, ale co to są za ludzie tak naprawdę, którzy w taki sposób postępują z tobą? Nie są to relacje wysokiej jakości, nie są to relacje, w których powinieneś trwać i które powinieneś dokarmiać i które powinieneś żywić. Są to relacje, które natychmiast powinieneś opuścić, natychmiast powinieneś zakończyć takie znajomości, bo jeżeli ktoś nie szanuje ciebie takiego, jakim ty jesteś człowiekiem, to nie zasługuje na to, żeby być w tej relacji. I koniec, kropka. Tu nie ma, nie ma żadnych takich jakby innych zasad, którymi powinno się kierować w doborze ludzi, z którymi wchodzimy w interakcję. Myślę, że jasno przedstawiłem, na czym polega asertywność. Jasno też przedstawiłem przykłady, na podstawie których możesz wykorzystać tą asertywność i włączyć w życie. I realnie po prostu zastanowić się nad tym, co ty lubisz i wyrażać poprzez asertywność to, kim ty jesteś. Jaką masz tożsamość. Ponieważ to właśnie będzie świadczyć o tym, jakim jesteś człowiekiem. Będzie dowodzić temu, kim jesteś.
Bo jeżeli ty na przykład zgadzasz się na to, żeby, dajmy na to, robić jakieś działania, no to też będzie świadczyć o tym, że będą pewne konsekwencje tych działań. Będzie świadczyć o tym, że należysz do jakiejś grupy, które podejmują pewne zachowania, do jakiejś społeczności. Będzie się to wiązać, czyli ciebie charakteryzować też w pewien sposób jako człowieka. Może będziesz się identyfikował nawet wobec tych działań, które robisz. Będzie to świadczyć o twoim też tutaj jakby o pewnych predyspozycjach, o pewnym poziomie też społecznym i tak dalej, i tak dalej. W hierarchii społecznej. Bądźmy asertywni, ponieważ tylko takie relacje, asertywne, oparte na takiej po prostu autentyczności, szczerości, oparte na wiarygodności, są warte tego, żeby je po prostu kontynuować, są warte, żeby dbać o nie, ponieważ jesteś prawdziwy. I nie chodzi o to, żeby się teraz wylewać i wszystko pokazywać. Chodzi o to, żeby jasno komunikować i przekazywać to, czego ty chcesz w ogóle od kogoś. W interakcji, czego ty nie chcesz, co ci się nie podoba. Bo kto, jak nie ty, ma to wiedzieć? Tylko ty to wiesz. Dlaczego dajesz przestrzeń na to, żeby ktoś zwyczajnie na przykład domyślał się pewnych rzeczy, czy zgodziłeś się z braku laku, albo zgodziłeś się z jakiegoś poczucia takiego, nie wiem, zwyczajnie komuś ci, kogoś yy, po prostu jest tutaj ci żal. Jeszcze większą przykrość sprawisz tej osobie często. Bo nie ma tu autentyczności. Możesz odmówić w sposób, który będzie kulturalny, który będzie po prostu ludzki. Nie musisz po prostu kogoś obrażać, nie musisz jakoś tutaj agresywnie podejść do tego tematu. Zwyczajnie po prostu na tym polega asertywność. Że nie zawsze i nie wszędzie i nie z każdym. I nie wszystko. No, bo nie wszystko jest twoje i nie wszystko jest dla ciebie. Zostawiam cię z tym przemyśleniem. Mam nadzieję, że da ci to coś do myślenia i wprowadzisz po prostu taką umiejętność. Będziesz trenował ją i będziesz zwyczajnie asertywny. Będziesz dbał o swoje interesy, będziesz dbał o siebie, o swoją przestrzeń, o swoje życie, o swoje cele, o swoje plany, o swoje potrzeby.
Będziesz siebie szanował, bo jeżeli ty będziesz siebie szanował, to inni powinni też to zauważyć i też na podstawie tego, że ty się sam szanujesz, też powinni cię szanować. Jeżeli nie będą cię szanować, to oczywiście wycofujesz się z takiej relacji, no bo ona nie ma sensu po prostu. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak ty. Ja siebie szanuję i nie będę w relacjach, które mi nie służą po prostu. Nie będę w środowiskach, które nie są dla mnie i które mi nie służą. Nie będę komentował tego, co mnie nie interesuje, co nie jest dla mnie. Po co? Po co? Szkoda energii. Lepiej tą energię przekazać na projekty życiowe, na twoje pasje, na to, co lubisz, na to, co kochasz, niż na to, co po prostu wysysa z ciebie. Myśl w takich kategoriach. Wszystkiego dobrego, życzę tobie dobrego dnia, refleksji, autorefleksji i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się.